Witajcie kochani, witam Was serdecznie w kolejnym filmiku. W dzisiejszym filmiku chciałabym Wam opowiedzieć o dostosowaniu miasta oraz komunikacji miejskiej dla osoby niepełnosprawnej w Berlinie. Będziecie widzieć tu sporo takich przebitek, które Wam nagraliśmy i opowiem Wam o tym, jak to jest tutaj w Berlinie, bo teraz jestem na małej wycieczce w Berlinie i zobaczyłam, jak to osoby niepełnosprawne na wózkach sobie radzą właśnie w tym mieście. Zacznę od tego, że w Berlinie jest bardzo, bardzo dużo osób niepełnosprawnych, bardzo dużo osób z niepełnosprawnością ruchową, czyli na wózkach. Jestem zaskoczona, bo widziałam naprawdę przez te 4 dni bardzo dużo osób na wózkach i to jest przykład tego, że miasto jest nieźle dostosowane. Naprawdę nie ma co narzekać, bo są windy, są zejścia, przejścia, są dostosowania, które ułatwiają osobie na wózku, ale jeżeli chodzi na przykład o przejście dla pieszych, przy każdym przejściu dla pieszych jest obniżenie, ale w Polsce obniżenie oznacza prawie równą powierzchnię z jezdnią. Tutaj jest taki mały krawężnik, który generalnie ja pokonywałam, ale czasem były one całkiem spore, nie były takie malutkie. To rzeczywiście krawężniki mogłyby być lepiej spłaszczone. To jest pewien mankament. Jeżeli chodzi o komunikację miejską, autobusy są właściwie tak samo dobrze dostosowane jak w Polsce, czyli wychodzi kierowca, otwiera podjazd, pyta się, gdzie wysiada osoba na wózku, chociaż w Polsce muszę się prosić, czyli podejść, poprosić. Nie ma czegoś takiego jak tutaj, że kierowca tylko mnie widzi i po prostu wyskakuje, od razu chce pomóc. To jest takie pozytywne bardzo. W autobusie zawsze jest więcej niż jedno miejsce dla osoby na wózku. W piętrowych autobusach są to nawet 3 miejsca dla osoby na wózku, więc jest bardzo, bardzo dużo. W pojedynczych takich małych autobusach jest to jedno lub 2 miejsca.
Poza tym dla opiekuna zawsze jest siedzenie takie rozkładane, co jest super, bo na przykład Bartek nie musi stać za mną czy przy mnie, tylko może sobie obok mnie usiąść. Dalej, tramwaje są identyczne jak w Polsce, elektrycznie wysuwane podjazdy. W sumie nie mam tu o czym powiedzieć, bo wygląda to identycznie jak w Warszawie. Oprócz autobusów i tramwajów w Berlinie są dwa rodzaje takiego metra. S-Bahn i U-Bahn. S-Bahn jest to kolejka, która jeździ na powierzchni. Powiem szczerze, że sama miałabym lekki problem, żeby jeździć tą kolejką, ale z Bartkiem nie było kompletnie takiego problemu. Poza tym na każdej stacji jest taki podjazd, który kierowca może nałożyć pomiędzy stację a kolejkę, więc bez problemu można wejść do kolejki. My nie mieliśmy kompletnie problemu, żeby jeździć S-Bahnem. Zawsze jest winda lub na takiej mapie, zobaczycie zaraz zdjęcie, są wyznaczone miejsca, gdzie jest winda lub miejsca, w których po prostu tych wind nie ma. My mieliśmy na cały wyjazd może ze dwie, trzy sytuacje, że wysiedliśmy na stacji, w której nie było windy. U-Bahn to jest kolejka podziemna, chociaż dzisiaj jechaliśmy i ona też na powierzchni przejechała tam kilka stacji. I jest to kolejka naprawdę dobrze dostosowana, ponieważ na każdej stacji jest taka platforma, którą kierowca wychodzi, wyjmuje, kładzie na peron, wjeżdżam do kolejki i nieważne, czy to jest kolejka bardzo stara, czy nowa, zawsze wjadę do U-Bahn. Także to jest bardzo fajny patent i myślę, że do starych składów metra takie coś w Polsce by było super rozwiązaniem. Także fajnie było, żeby władze metra mogły przyjechać do Berlina i zobaczyć, jak U-Bahn rozwiązał tą kwestię. Jeżeli chodzi o sklepy, to różnie było. Różne kawiarnie, bary, to było tak 50 na 50. Do jednych mogłam bez problemu wejść, do innych kompletnie nie. Ale to jest, myślę, związane nie tyle z miastem, co po prostu z możliwościami architektonicznymi. Oczywiście każde centrum handlowe było dostosowane dla osoby niepełnosprawnej. I tutaj nie ma dwóch zdań na ten temat. Zawsze było ok.
Windy mają nie tylko guzik przy windzie, ale także takie słupki i zawsze guziki są obniżone, to jest super. Także opowiedziałam Wam ogólnie o komunikacji miejskiej. Muszę jeszcze jedną rzecz opowiedzieć, wspomnieć, to znaczy o ludziach, którzy tu mieszkają, a raczej o takiej tolerancji i o tym, jak się czułam w Berlinie. Słuchajcie, przez cały wyjazd nikt, naprawdę kompletnie nikt, nie obrócił się za mną, nie gapił się na mnie, nie wiem, nie mówił jakichś dziwnych rzeczy, nie wytykał mnie palcem. To było niesamowite. Wręcz ludzie, jak widzieli, że na przykład stoję sama na stacji, to podlatywali do mnie i pytali, jak mogą mi pomóc. Więc życzliwość, tolerancja w Berlinie jest na wysokim poziomie i pod tym względem naprawdę było super. Chciałabym, żeby w Polsce nawet dzieci zachowały się po prostu tak jak tutaj, bo żadne dziecko nie wytknęło mnie palcem ani nie powiedziało jakiejś dziwnej rzeczy. Także Berlin pod tym względem naprawdę na plus ogromny. O czymś jeszcze powinnam powiedzieć? A, słuchajcie, zapomniałam o jednej rzeczy wam powiedzieć. Płynęliśmy łódką. To był taki rejs wycieczkowy po centrum Berlina. Takie opłynęliśmy najładniejsze miejsca, jakby można to tak powiedzieć. I myślałam, że to jest impossible, że to jest niemożliwe, żebym mogła wejść do takiej łódki, do takiego statku. I byłam bardzo zaskoczona, bo obsługa naprawdę zrobiła wszystko, żebym mogła wejść na statek. Poza tym podjazd, który był do statku, był na tyle bezpieczny, że bez problemu wjechałam do łodzi. No i było super, że mogłam wreszcie płynąć takim statkiem bez wychodzenia z wózka, noszenia wózka i tak dalej. Także to jeszcze był taki pozytywny aspekt komunikacyjny. I to było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy filmik, takiego dostosowania Miasta Berlina dla osób z niepełnosprawnością. Dajcie znać, czy byliście w Berlinie. Koniecznie dajcie mi znać, jak postrzegacie Berlin i jakie jeszcze miasta w Europie polecacie odwiedzić i sprawdzić pod kątem dostosowania dla osób na wózkach. Tymczasem ściskamy Was bardzo serdecznie, jeszcze z Berlina. Do zobaczenia w kolejnych filmikach. Czekam na Wasze kciuki do góry oraz komentarze. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia. Pa, pa.